You ready? Let's go! Encore, do you want more? Cook and roll with the Brooklyn Boys. So for one last time, I need y'all to roll. Yeah. Now what the hell are you waiting for? After me, there should be no more. So for one last time, nigga, make some noise.
Cześć, tutaj Mic.
I Kerazzi.
Dzisiaj, jak zdążyliście zauważyć na ekranach, zagramy w Smite.
Yy, I dzisiejszym trybem gry będzie tryb yy, Conquest zwykły.
Tak, prosta gra.
Yy,
Trzy linie, pięć postaci.
dokładnie. W następnych odcinkach przedstawimy prawdopodobnie tryb Areny i Domination. Yy, najpierw ja powiem co nieco o bogach, a później yy, Micek powie co nieco, co to jest w ogóle Smite. Więc yy, w tej grze sterujemy bogami. Mamy tu bogów z różnych panteonów. Są bogowie z panteonu norweskiego, hinduskiego, greckiego, egipskiego. Na pewno jeszcze jeden.
Ale nie, nie pamiętam.
Momencik, norweski mówiłem. No w każdym razie sterujemy tu bogami, oni mają różne swoje jakby specyfikacje, różne skille. Każdy bóg jest inny, są bogowie walący z bliska i na odległość. I są, jeszcze jakaś różnica to jest taka, że niektórzy walą właśnie magiczne obrażenia, a niektórzy walą, może nie walą, takie brzydkie słowo, ale <laughs> cicho, ale biją z fizycznych, a inni z magicznych. Dokładnie.
No, a od samej podstawy Smite to gra typu MOBA, podobna do LoLa, Doty czy Ho, Hota? Nie wiem jak miało.
Hona.
Hona, o, Hona, o tak. Tyle, że to, co ją wyróżnia, to kamera za bohatera, co bardzo urozmaica rozgrywkę jak dla mnie.
Dokładnie. To jesteśmy w wyborze czempionów i na...
No i muszę coś zbanować.
Tak, na Conquestie właśnie są bany. No nie wiem, to zbanuj tego Thora, jak mówi, że jest niby taki O P.
No co ty, ja go wezmę.
Aha, Arachne? Lul.
Kurde! <laughs>
Aha, tylko jedne bany są, tak?
Tak, niestety tylko jedno, kogoś już wziął.
Aresa mam wziąć? Przetestować go?
I jak chcesz. Ja się tam dostosuję do teamu.
Na pierwszą rozgry... <laughs> Na pierwszą rozgrywkę będzie mega fail. <laughs> No nie, Kupida nie wezmę, bo jak mówi, że on teraz taki po kiju jest, to... To nie. Ostatnio mi nawet ładnie Odynem poszło.
A spróbuję, co mi szkodzi. E, jak pewno zauważyliście teraz, e, nasza ikonka to właśnie Ares, nie? Na e, YouTubie. Taka ciekawostka.
A no tak.
No.
Ja chyba zagram z Hadesem. Najwyżej pójdę na midę, jak nie poradzimy.
Nie, no fajnie będzie, jak ja użyję ulta i ty naraz. Tylko trzeba chyba się zgrać po prostu i tyle.
Ostatnio nawet Hadesem na midzie to mi ładnie poszło.
O. Ora.
A, ale chyba Ra będzie na midzie.
No, to się tak wydaje. Tak, y, więc... Y, aha, co jeszcze miałem powiedzieć. Jak już wspomniałem w powitaniu, y, ja będę nagrywał LOL, aczkolwiek te rozgrywki będą rzadziej teraz pokazywane, nagrywane, whatever. Y, ponieważ y, patch, który został wprowadzony dokładnie piątego grudnia dwa tysiące dwunastego jest dla mnie koszmarnym patchem i bardzo zniesmaczył mi tą grę. Śmiem twierdzić, że przez to bardzo zyskała Dota i bardzo zyskał Smite przez to. Dlatego rozgrywki z LoLa będą raczej rzadko pokazywane i bardziej skupimy się e, nagrywaniu razem z Mickiem Smite'a, a ja myślę, że WOTA. Dobra, jesteśmy już w wyborze, w, nie, Boże, w, tak, w ekranie, ekranie ładowania.
W przedstawieniu wszystkich postaci.
W naszym teamie zagra Thor, Hades, Ra, Ares, Bastet, a w przeciwnym Freya, Sun, Wukong, Odin, Anhur i Artemis. Więc tak, co mi się nie podoba, to jest interfejs kupowania. Jest on dla mnie no nie za przyjemny, jakoś nie, nie mogę się do niego przyzwyczaić. Tak ogółem gierka raczej na plus. Tu mamy skróty klawiszowe, takie jak na przykład y, tu nam się podświetla, że K, żeby y, zobaczyć skille, P to jest y, staty nasze, y, I to jest sklepik i tak dalej, i tak dalej. Na nim się to chyba maksuje, nie?
<laughs> Chyba tak. To ma damage'a fajnego.
No bo to ma akurat będzie.
Ej, idziemy razem.
No spoko, spoko.
A to będzie fajnie.
No wiem, będzie kosa. Dobra, co, kupić buty?
Awesome.
A, co mi się właśnie też podoba, czego oczywiście Riot nie zrobił w LoLu, to są właśnie te bardzo przyjemne komendy. Naprawdę to ułatwia rozgrywkę, jest bardzo wygodnym rozwiązaniem i na pewno dzięki temu Smite zyskuje. Tu mamy turety. Jak już Micek wspomniał, mamy w tym trybie trzy linie plus jungla.
No, jungle.
O, lol, już zabili?
No, aha, fajnie.
No ładnie, ładnie, powiem.
<laughs>
Kogo mamy na linii?
Mamy Artemiskiego, to bardzo dobrze.
Samą? A wiesz, że Artemiska będzie dosta- nas dostawała w pierdziel.
Nie wiem.
I to tak hardo.
No będzie.
Jak, albo się zamieni.
No nie ucieknie.
Nie, Anfrys nam idzie.
Kto jeszcze? Pewnie Odin.
E, tak, pewnie Odyn. O, to fajnie, Odyn ją zamknie, to w ogóle będzie kosa.
Nie może być.
<laughs>
Ty nie uciekniesz, ja mogę uciec, to będzie widział.
No ja nie ucieknę za bardzo. To akurat nie fajnie.
Bardzo przydatna komenda. <laughs>
<laughs> Tak, no.
Ej, no naprawdę nie powiem.
No nie ma Odyna. Aha, co jest jeszcze... O, dobra, bufa zrobił.
Przyszedł.
Co jest godne zauważenia, to to, że tu nie dostajemy złoto nie tylko za zabicie minionów, ale także za stanie przy tych zabitych minionach. Więc last hity są owszem ważne, ale nie jakoś super.
O nie, ten Haras.
No ładnie, lol. To ma damage. To nie mały. Ogółem Aresem gram drugi raz. Pierwszy raz grałem na... Co się na nim drugie, na drugie maksuje? To przyspieszenie chyba, nie?
Nie wiem. O, ale damage. Nie, nie padnie, ładnie.
Nie, nie padnie, ale no ładnie to sieka. E, Żeby dokończyć swoją myśl, gram Aresem drugi raz. Pierwszy raz grałem na trybie areny i średnio mi poszło.
<laughs> Się trzymają daleko.
No. A, ucieknie. Ale dobrze ich na dystans trzymamy. Aha.
Lubię Hadesem się tak pieprzać na kogoś.
No bo się leczysz, nie? To dla ciebie te wymiany są...
No, pieprzą się, oni mnie biją i jednocześnie się leczą.
Dla ciebie te wymiany są raczej korzystne. Mało bije.
No, ma meditation, nie wiem, pod, tak trochę mało go używa.
Aha.
Już nie harasując.
Ja faktycznie mam meditation. A może ja mam jakąś pasywkę, o której nie wiem. Nie, nie zabiję go raczej.
Ale kto? Artemis samą pasywkę, czy chodzi o meditation?
E, e, czy nie, ja mam jakąś pasywkę, że...
Aha, ty.
Że mniej dostaję?
A to nie wiem.
No tak, pro...
Ja też niedużo dostawałem, siedemdziesiąt. Może ona nie to maksuje.
Pro gaming, nie? Pierwsza gra. <laughs> Na materiale. O, zabijemy go. No giń!
No patrz, nie. Nie, nie zginie, ale ta trochę dostała. Ja bym się wpieprzył teraz w Templary.
Kurczę, no gdybym miał ulti, nie?
O, ty byś wyciągnął ich, to w ogóle jeszcze lepiej.
No. Mówię, gdybym miał ulti. Kurde, blacha.
A teraz wolniej się porusza Ares, jak używa ulti.
Ta?
To było w jakimś patchu wprowadzone, no bo to było zbyt O P, jak on uciekał z tymi, wiesz, ciągnąc ludzi.
Mhm.
Więc trochę musisz uważać, żeby uciec z tego towera.
Dobrze. Uciekaj! Ściągamy ją?
Gdzie mam?
Dobrze. Dostałeś asystę?
Chyba tak, tak.
Tak, dobrze.
Mam nauczki.
Nie, no przyjemny ten Ares, ale na Conquesta, bo na Dominio, y, na, fu, na arenie ludzie za łatwo go mogą skontrolować.
Dobra, ja uciekam.
Co mamy tu w polecanych? W polecanych mamy... Nie wiem, co na niego kupię. Ty mówisz, że ten Spear of the Magus, nie? Jest całkiem okej.
No jest całkiem okej.
No, jak jest okej, to lecimy w niego. Wracamy do niego. Ogółem nasz team ładnie wygrywa. Yy, aha, jeszcze mówiąc o tych skrótach klawiszowych, na tabie jest wynik. Jakby ktoś chciał wiedzieć. Spację trzymając tam pingujemy.
Ja sobie kupię, kupiłem pod tanka ten, od nich armorę.
O, no dobra, okej.
Jest mi czterech mają A D, to czemu by nie? Pieprzać się?
No ja coś tam... Kurczę!
Nie, myślałem, że z ulti chciałem, ale nie.
Minionsy. Znaczy ja jak będziesz się wcinał, to ja wrzucę jeszcze dwójeczkę, nie? Bo ona daje ci też tego? Bo ja wiem, że ona daje protekcję.
Nie wiem. No i tak mam ulti od protekcji, mam dużo też.
Chyba tak. Ulti gotowe.
Chcesz to i wyciągaj.
Dwóch. Kurczę, łańcuch. Ale misnąłem łańcuch.
Zwiał.
Ale Artemis zabita.
No. No, on sobie włączył protekcję też.
No to też, no mu akurat to daje. No więc on bez problemu może przeżywać.
Uciekaj, minionów nie ma.
E, na czym ubolewam, to akurat jest e, coś, co akurat mi się nie podoba, no ale to jest kosztem tego, że właśnie mamy taki widok, a nie inny, to nie możemy tak dokładnie zobaczyć, co robią nasi mejci, nie? Na innych liniach. Możemy tylko domyślać się z minimapki.
No. No ale też wiesz, możesz kogoś zajść od pleców, on tego nie widzi na mapie. Ani nigdzie to jest dobrze dane.
No to fakt, no ale mówię właśnie, to jakby przyzwyczajenie właśnie z Lola, że jak właśnie nie wiem, czy jestem na respie i sobie idę na tą linię, to że se patrzę na... E, oglądam właśnie jak inni grają. No ale tak jak powiedział Micek, są też plusy tego widoku. Ładnie to się... Y, siora, ciora.
Ulti mam za pięć sekund.
E, ja za... już mam. No, <laughs> co? No dobra, jeszcze raz harasuję i zabiję ich bez problemu. Niech tylko podejdą, bo znowu ucieknie do tej wieży. Ach, boją się.
Nie no, ta Artemis trochę głupia jest, no ale...
Zginie. Dobrze. Fantastycznie.
Da buble.
No, epicko.
Rozwalę to.
Puszczamy to? No, są minionsy. Lulz.
<laughs>
Nie wiem, co dokładnie daje te, ta dwójeczka, ale wiem, że daje chyba... Chyba, prote chyba protekcję też daje.
Movement speeda chyba, zobaczenie. Dobra, ja się cofam.
Dobra, zdążyliśmy.
Odin poszedł na manę.
Tak? No nic nie zrobimy z tym za bardzo.
Odin na manę poszedł. No.
Mówisz, że ile? Sama D.
No tam Freya, ale ona ma jeden trzy.
No Freya jest hybrydą, nie?
Średni damage.
Przynajmniej tak z tego co widziałem.
Ale się robi pod A P.
Aha, no faktycznie. Moje staty nasze są dużo lepsze niż drużyny przeciwnej, więc jakoś mam nadzieję, że ta rozgrywka jest...
Artemis jest na ataku.
Tak?
Na powerze. Obydwoje są.
Zabijesz ich sam? No, bez problemu.
Jo. Znaczy, tego nie wiem.
Idę tam.
Tego, temu to chodź.
Łańcuszek. Dobra, no ładnie.
<laughs> Ej, no zamknął.
No.
<laughs> A wjechałem akurat ulti mi się pojawiło.
Nie, no ładnie nam idzie. Ogółem kontrą na nasze postacie jest e, szybki Aegis, tylko że oni pewno siana nie mają.
I mózgu.
No dobra, to Artemis nie gra super dobrze. Gra wręcz kiepawo, no ale Odin nie jest zły. Mówisz, że manę wziął, tak? To odkryję chociaż.
No wziął.
Dobra, jest odkryte. Na plecach? Tak.
No dobra, pół H P w dupę.
Ma multi.
O nie. O, teraz ma damage trochę.
Aj tam, aj tam.
dwieście dostałem. A ja mam ulti za pięć sekund.
No to, to poczekam. Turrrr.
Dobra, już mam.
Kurczę, many nie mam. Krap.
Kurde, zmiałem.
Many nie miałem.
Olej go już.
Oj, to było głupie.
<laughs>
Push.
Masz trochę hapsa.
On nie jest taki głupi, widzisz? On miniony leje, no.
Uważaj.
Ten koleś akurat myśli, ta Artemiska po prostu jest słaba.
No.
Mm, ja się cofnę.
Cofamy się?
No nie mam ani hapsa, ani tego.
Ja też. Kupię sobie to nieco.
Też wiesz, z drugiej strony ta Artemis nie ma jak uciec, nie? No dobra, siódmy level to robi swoje. Bo się wychyla też, ale nie, ona nie ma jak uciec, jakby nie patrzeć.
No nie ma. Kocham jej dzika, jak wiesz. <laughs> Ja mam ulti, ona puszcza na mnie dzika i myśli, że dostanę stuna.
Dobra, wracamy wtedy.
No ja już jestem na miejscu.
Artemis gdzieś zwiała. Może na green poszła.
Aha.
O, dwanaście minut gra.
No, <laughs> szybka gra, tak. No to pierwszy odcinek taki trochę krótki, no ale po prostu ładnie wyszło i tyle.
No, prezentacja gry.
Tak. Nie, no ale ładna gra była. Nie powiesz, że nie.
No z naszej strony na...
No dokładnie, więc lekki ownet poszedł. Tutaj widzimy cieszącego się Aresa. Ciekawym ogółem. No, <laughs> cicho.
Wcale nie H D, który gra na pseudowitach.
A Ares pokazuje muły i przybija piątkę temu minionowi. No. A nie piątkę, sorry, brzuchem się zderzają. No.
No, prawie jak piątka.
<laughs> Dokładnie. E, co jeszcze dodam? E, ja i Micek zapewne też coś doda przed końcem, to ja dodam to, że e, mamy tu w tej grze takie coś jak First Win, to znaczy e, w każdym trybie mamy możliwość bicia First Wina w każdym dniu. To znaczy możemy bić First Wina w jednym dniu na arenie, na Domination i na zwykłym Conquestie.
Tak, i za każde dostaniemy wtedy sto złota, czy nie, co to jest?
Tak, favor, mówimy na to faworki.
Faworki, no, faworki.
E, Plus dostajemy to base, nie wiem, jak to wytłumaczyć tak trochę, <laughs> że te podstawowe.
Faworki.
Za grę, o, może tak. A Goodwill nie mam pojęcia, jak to się skaluje.
No. Gadli, to jest za dobre sprawowanie, że jak nie wyjdziesz z grania nic, to wtedy ten procent wina ci rośnie.
Tak? A.
Tak, że jak na przykład ja miałem, wyszedłem z gry, no to zerowało mi się, miałem zero goodwilla, potem reszcie procent i teraz mam sto procent, nie, bo jestem grzeczny.
Mhm, no ja też mam sto procent i wtedy... Ale tam na Goodwillu się dostaje tam jakieś śladowe ilości raczej, więc... No u mnie, u mnie to jest osiem, przynajmniej na ekranie tak widać.
No, zawsze coś.
E, a, zapomniałem jeszcze jednej rzeczy, no statystyki końcowe, nie pokazałem ich.
No ja też tak mam.
Oj tam, oj tam, poprawiłem się, no. Więc w miarę szybka gierka, krótka. E, to była właśnie mm, gra typu Conquest, zwykła, bo jeszcze są rankedy, a to może później, najwyżej sobie kiedyś tam nagramy. Ja grałem jednego i jakoś tak kiepało mi trochę poszło.
No.
Tak.
Zreportuję.
No to chyba był...
Za harassment.
Spoko. No to chyba było na tyle. Dzisiaj był z wami Kerazzi i...
I ten drugi, czyli nic.
Tak, yy, no... Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się tam ciepło. Cześć.
No na razie.